Ale wróćmy do piętnastego lipca. Krzyżacy przybyli na pole bitwy rano. Założyli obóz w okolicy dzisiejszych ruin kaplicy pobitewnej i czekali na Polaków i Litwinów nadchodzących od strony Dąbrówna. Jakież było zdziwienie wielkiego mistrza, kiedy doniesiono mu o pojawieniu się polskiej straży przedniej z przeciwnej strony, od jeziora Łubień. Wielki mistrz Ulryk von Jungingen natychmiast nakazał odwrócić front armii, ustawić artylerię, łuczników, kuszników i czekał bitwy. Na Wilcze Doły czasu już nie było. Tę opowieść szesnastowiecznej kroniki Bychowca należy włożyć między bajki. Tymczasem król Władysław Jagiełło potrzebował czasu, aby skoncentrować oddziały rozciągnięte na przestrzeni wielu kilometrów i uformować szyk. Dla zyskania czasu wysłuchał dwie msze. Przeprowadził ceremonię pasowania na rycerzy wielu młodzieńców. Krzyżacy czekający bitwy od kilku godzin coraz bardziej byli narażeni na promienie lipcowego słońca. To niekorzystne położenie zmusiło wielkiego mistrza do sprowokowania króla do walki. Zgodnie ze średniowiecznym rytuałem posłał do króla heroldów z nagimi mieczami. Byli to sprzymierzeńcy zakonu, posłowie księcia zachodniopomorskiego Kazimierza oraz króla węgierskiego Zygmunta Luksemburskiego.
Król konia zwrócił na miejsce, skąd cały obszar widać było dość dobrze. Gdy się to działo, komornicy poczęli wołać, że od Krzyżaków idą posłowie. Serce króla Władysława zabiło nadzieją. Nuże ze sprawiedliwym pokojem jadą.
Najjaśniejszy królu, wielki mistrz pruski Ulryk, tobie i twemu bratu ślę przez nas, heroldów swoich, te dwa oto miecze w pomoc do zbliżającej się walki, abyś opatrzony w nie żywiej wystąpił z ludem twym, nie ociągając się do boju. Nie chowajcie się w tych gajach i zaroślach. Prosimy na otwarte pole.
Mistrz Ulryk kazał nam też oznajmić, panie, iż jeśli waszej królewskiej mości miejsca za szczupło dla rozpostarcia sił swoich, gotów wielki mistrz ustąpić nieco pola, byle walkę przyspieszyć. Daje wybór miejsca. Stańcie, gdzie się podoba, byle nie zwlekać bitwy.
Dzięki Bogu w wojsku naszym na orężu nie zbywa. Nie potrzebujemy go od nieprzyjaciela pożyczać, ale w pomoc dobrej sprawie przyjmuję w imię Boże i te dwa miecze wasze, chociaż je wrogowie łaknący krwi mojej i narodu mego przysyłają. Do tego Boga sprawiedliwego, który dumnych upokarza, do Marii, Matki Jego, ucieknę się z prośbą i modlitwą, aby na wrogów mych, którzy niczym się ubłagać nie dają, ani do pokoju nakłonić, gniew swój obrócili. Wyboru miejsca i pola do bitwy nie żądam, ale jak na chrześcijanina przystoi, Bogu polecam. Co Bóg naznaczy, przyjmuję. Zuchwalstwo wasze On ukarze. On na tym polu, na którym stoimy, zetrze potęgę zakonu i upokorzy jego dumę. Pomoże Bóg. Wszyscy do obozu! Wytrąbić hasło w imię Boże!